Ławeczki, lampy, nowe chodniki oraz innowacyjna estetyka miejsca wzdłuż rzeki Cedron ma nie tylko zachęcić do spaceru w tym miejscu, ale przyciągnąć także rowerzystów. Oficjalnie oddano do użytku zmodernizowany ciąg pieszo-rowerowy przy Cedronie.
Przede wszystkim udrożniliśmy ciąg pieszy, pieszo-rowerowy wzdłuż rzeki Cedron. Ta rzeka była do tej pory właściwie dziko taka płynąca. Nie było właściwie możliwości przejścia bezpośredniego jej brzegiem. No w tej chwili powstał piękny deptak, myślę piękne miejsce do spacerów, stosunkowo długie. Ten etap, który dzisiaj odbieramy, to od mostku no, przy, do ulicy Judyckiego aż za ulicę Pomorską, tam pod boisko, które jest przy ulicy Kochanowskiego. Myślę, że zostało to bardzo solidnie zrobione, będzie to służyło mieszkańcom przez długie lata i chyba będzie miejscem licznie odwiedzanym, taką mamy nadzieję.
Koszt modernizacji to prawie cztery miliony złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej wyniosło niespełna trzy miliony złotych. Prace były realizowane na dwóch odcinkach, od ulicy Partyzantów do mostku przy ulicy Judyckiego, na co przyznano środki unijne, oraz od ulicy Partyzantów do ulicy Stanisławy Panek wraz z mostkiem i ten fragment w całości był finansowany z budżetu miasta.